Nowe systemy wspomagające kierowcę, parę koni mechanicznych więcej, nowy system inforozrywki. Brzmi jak facelifting? Otóż nie. To jest nowa, siódma generacja BMW serii 3. Audi, BMW, Mercedes, a może Volvo. Skonfiguruj wymarzony samochód w darmowej aplikacji Autokatalog Samar i porównaj go z konkurencją. Zajrzyj do wnętrza. Która deska rozdzielcza bardziej Ci się podoba? Pobierz darmową aplikację Autokatalog Samar, linki do sklepów Apple i Google w opisie pod filmem. Zanim przejdziemy do najistotniejszych zmian, obejrzyjcie ze mną samochód i powiedzcie sami, czy widzicie jakieś różnice? Chwilę mi zajęło, żeby wychwycić zmiany, chociaż kilku kierowców serii 3 F30 oglądało się za G20, jakby to była Heidi Klum. Na pewno są jakieś niemieckie supermodelki urodzone po 90 roku, ale wybaczcie, nie znam ich. W każdym razie, dopiero po dłuższym studiowaniu zdjęć F30 i G20 zauważyłem, że maska w nowej generacji jest mniej ścięta i wyżej zakończona. Przedni zwis jest przynajmniej optycznie krótszy. Jest też trochę więcej miejsca między przednim kołem a drzwiami. Z boku zniknęły przetłoczenia na wysokości klamek. Zamiast tego wyprowadzono linię zza przedniego błotnika, gdzie znajduje się przetłoczenie przypominające wyloty powietrza, które zadebiutowały w F34 Gran Turismo, a które ostatnio są już atrapami w serii 8G15. Ktoś w BMW właśnie zgrzyta zębami, bo używam kodów modelowych, których, jak twierdzi mój ulubiony przedstawiciel marki, BMW stara się nie komunikować. Za szybą tylnych drzwi pojawił się czarny plastikowy element, który drzwi optycznie wydłuża. To z kolei pozwoliło projektantom opuścić linię dachu nieco dalej do tyłu. Przy okazji klapa bagażnika jest opadająca, ale zakończona wyraźnie sterczącym do góry spoilerem. Ale zmiany są nie tylko optyczne, bo seria 3 siódmej generacji jest od generacji szóstej o ponad 7,5 cm dłuższa, o 1,5 cm szersza, a rozstaw osi jest o ponad 4 cm dłuższy. Czy w związku z tym jest więcej miejsca z tyłu? Podobno mam teraz o 11 mm więcej miejsca na nogi, czyli nadal może być ciasno, ale przynajmniej mogę sobie naładować komórkę z jednego z dwóch portów USB-C. Środkowa część kanapy składa się osobno, co umożliwia przewożenie z tyłu dwojga pasażerów i długich przedmiotów w bagażniku. Niestety, aby złożyć pozostałe części oparcia, trzeba pofatygować się do bagażnika. Ok, zaglądamy do bagażnika. Elektryczne otwieranie to opcja i świetnie. Są cięgna do składania oparcia, ale oparcia nie są na sprężynie, czyli żeby je złożyć, Muszę przejść do tyłu, wrócić. Czy to jest Mazda 6 czy BMW? Jest jeden, słownie jeden haczyk na siatki z zakupami. Fajnie byłoby, gdyby było ich więcej. Jest gniazdo 12-woltowe. Tu to jest pakiet schowków czy czegoś takiego. Bagażnik ma nadal 480 litrów, ale tym razem jest to cała widoczna przestrzeń bez schowka pod podłogą, jak to miało miejsce w poprzedniej generacji. Za to próg jest raczej wysoki i otwór stosunkowo niewielki. Może nie tak mały jak w Alfie Romeo Giulia, ale musisz o tym pamiętać, jeśli nie chcesz obijać walizkami zderzaka. Największe zmiany widać z przodu. Po pierwsze są wirtualne zegary, a po drugie wyświetlacz z nowym systemem operacyjnym BMW 7. Więcej o tak zwanym Live Cockpit opowiadam w teście BMW X5. Link w opisie pod filmem i w prawym górnym rogu ekranu. W skrócie, mogę wybierać elementy, które mają pojawiać się na głównym ekranie i na kolejnych ekranach centralnego wyświetlacza. W zależności od specyfikacji rynku dostępna może być m.in. obsługa głosowa. Nadal nie ma Android Auto. Wirtualne zegary też są konfigurowalne, chociaż oczywiście w mniejszym zakresie, bo pewne dane muszą zawsze się pojawiać, a niektóre na przykład w zależności od trybu jazdy lub preferencji kierowcy. Ja lubię mieć mapę i dane z komputera pokładowego. Dane z nawigacji są też na wyświetlaczu Head Up, który teraz zajmuje jeszcze więcej miejsca na szybie. Wiem, niektórych to irytuje. Ja uwielbiam mieć takie dane wyświetlane na szybie, szczególnie dokładne rozrysowanie pasów, na które powinienem zjechać, jeśli chcę pojechać do Wrocławia zamiast do Poznania. Poza tym odświeżona środkowa konsola ze znanym kierowcom BMW, układem przycisków i pokrętłem do sterowania iDrive. To jest wersja 330i, co dziś oznacza już nie 3-litrową rzędową szóstkę, a silnik czterocylindrowy. Za to z turbosprężarką twinscroll. Ten rodzaj sprężarki rozwiązuje problem nierównomiernego przepływu spalin, a jednocześnie jest to rozwiązanie mniejsze i lżejsze niż dwie turbiny. Obecne BMW 330i ma 258 koni mechanicznych i moment obrotowy na poziomie 400 Nm. To raptem o 6 koni mechanicznych więcej niż poprzednia generacja, ale aż o 50 Nm więcej. Dla porównania, dwie generacje temu model 330i z sześciocylindrowym silnikiem miał od 258 do 272 koni mechanicznych, ale tylko między 300 a 320 Nm. I jasne, G20 jest od E90 znacznie większe, ale ich masa jest podobna, w okolicach 1500 kg. W zależności od wersji silnikowej i wyposażenia, siódma generacja jest od szóstej lżejsza nawet o 50 kg.
Czyli mamy porównywalną moc i masę, ale silnik jest bardziej elastyczny. Czas od 0 do setki to 5,8 sekundy, ale najważniejsze jest to, że BMW 330i chętnie rozpędza się dalej, praktycznie niezależnie od prędkości, z jaką w danym momencie się porusza, a przy tym potrafi być relatywnie oszczędne. Pojechałem tym samochodem w trasę 700 km, po 350 mniej więcej tam i z powrotem i na tempomacie ustawionym na autostradzie na 130 km na godzinę średnie zużycie paliwa wyszło w okolicach 7,5 litra z obu dni. Przy czym najlepszy wynik drugiego dnia to było 6,1 litra na setkę. Różnica wynikała najprawdopodobniej z tego, że to były wietrzne dni, kiedy byłem w trasie i jednego dnia mogłem jechać na przykład pod wiatr, albo po prostu jednego dnia był wiatr mocniejszy niż dnia drugiego. Dodam, <laughs> że około 6 litrów to ten samochód powinien palić w cyklu mieszanym według WLTP, a jakieś 7 w mieście. No nie oszukujmy się, takich wyników to ten samochód nie osiągnie. W mieście wychodzi bliżej 9-10 litrów na setkę i to przy ostrożnej jeździe. A jak prowadzi się nowe BMW Serii 3? W tym miejscu pragnę przypomnieć coś, o czym mówiłem w teście poprzedniej serii 3, a o czym często wspomina się też na forach BMW. Chodzi o lekkość i brak wyczucia układu kierowniczego, szczególnie w pozycji neutralnej. Nieoficjalnie słyszałem, że problem jest znany w BMW i dotyczy nie tylko serii 3 F30. W każdym razie w G20 układ kierowniczy jest znów taki, jakiego oczekiwałbym od BMW. Jest czuły, precyzyjny, mięsisty. Kiedy skręcam kierownicę, czuję, że prowadzę sportowego sedana, a nie wozidło dla początkującego handlowca. Testowy egzemplarz to wersja M Sport, która ma m.in. sportową skrzynię biegów, adaptacyjne sportowe zawieszenie M, sportowy układ hamulcowy i zmienny sportowy układ kierowniczy M. Układ kierowniczy już omówiliśmy, skrzynia biegów działa bardzo szybko, nawet wtedy, kiedy samochód jest w trybie Eco Pro. Nigdy nie znalazłem się w sytuacji, w której skrzynia opóźniałaby zmianę przełożenia. Wciskam gaz, samochód jedzie, ewentualnie jest jeszcze redukcja. Z kolei adaptacyjne sportowe zawieszenie M dostosowuje się do stylu jazdy i warunków na drodze. Może też korzystać z nawigacji, to znaczy jeśli mam zaprogramowany jakiś cel, więc samochód wie, dokąd jadę, to wtedy zawieszenie może przygotowywać się na manewry, które za chwilę nastąpią, czyli na przykład na zakręt, przez który teraz przejeżdżam. Zawieszenie może się przygotować, gdyby była zaplanowana trasa w nawigacji. Ok, tyle teorii. A teraz praktyka. W praktyce przez większość czasu zawieszenie dobrze tłumi nierówności, chociaż na większych wertepach słychać charakterystyczne dla adaptacyjnych amortyzatorów dobijanie. Niestety, tak Tak, takie amortyzatory mają. Jeśli mieszkasz w mieście czy w rejonie, gdzie jest sporo wertepów, na przykład we Wrocławiu, gdzieś bliżej centrum, gdzie są dziury i kocie łby, to proponuję przejechać się na jazdę testową zarówno wersją z adaptacyjnymi, jak i standardowymi amortyzatorami i nie daj się poprowadzić na S8, tylko przejedź się właśnie po centrum. Wiem, handlowiec będzie cię pchał gdzie indziej, ale przejedź się po centrum. A potem też nie daj prowadzić się na obwodnicę, tylko przejedź się krętą drogą, gdzie poczujesz, jak zawieszenie świetnie sprawdza się na zakrętach, jak tylna oś delikatnie pracuje na ostrych, szybkich zakrętach. To jest prawie tak jak prowadzenie MX-5. To prawie jakby jeść mus czekoladowy i być jednocześnie delikatnie łaskotanym za uchem pawim piórem. To jest rozkosz i radość w jednym. Zjadłbym mus czekoladowy. To pawie pióro możemy sobie darować, ale mus, oho. W razie niebezpieczeństwa hamulce chwytają od samej góry. Zupełnie inaczej niż w serii 2 sprzed paru lat. Tam pedał zapadał się w podłogę i dopiero gdzieś potem hamulce łapały. Możecie nazywać takich ludzi jak ja malkontentami, którzy wożą swoje grube tyłki drogimi samochodami i potem narzekają, że coś im się nie podoba. Ale z takiego narzekania dziennikarzy, a potem również klientów, niektórzy producenci potrafią wyciągnąć wnioski i coś poprawić. I BMW jest jednym z takich producentów. Poza tym dobra widoczność, dobre wyciszenie, a przy tym odrobina sportowego dźwięku słyszalna głównie przy uruchamianiu samochodu oraz wewnątrz po dodaniu gazu. Przy szybkich przejazdach na zewnątrz nic nie słychać. Ale skoro to nowe BMW, to musi też być wyposażone w jakieś nowe systemy i rzeczywiście jest. W testowym egzemplarzu jest pakiet systemów asystujących, a wśród nich system, który nie tylko ostrzega o pojeździe znajdującym się w martwym polu, ale też utrudnia zmianę pasa w takiej sytuacji. Z czymś takim spotkałem się wcześniej na przykład w Audi A6. Jest też asystent jazdy w korku, który sam ruszy nawet do 30 sekund po zatrzymaniu pojazdu, a optymalny moment startu dobiera, obserwując nie tylko pojazd bezpośrednio przed nami, ale też jeden do przodu. To dlatego radar umieszczony jest tak nisko. System wspomagający utrzymanie na pasie ruchu działa moim zdaniem zbyt agresywnie, ale za to adaptacyjny tempomat jest zaprogramowany w taki sposób, że włączenie kierunkowskazu opóźnia hamowanie przed poprzedzającym pojazdem. Dzięki temu BMW nie hamuje przed zmianą pasa na autostradzie, jak, przepraszam, wiem, kopie leżącego, jak na przykład Mazda 6.
I jest jeszcze system wspomagający cofanie. BMW zapamiętuje ostatnie 50 metrów, kiedy samochód porusza się z prędkością poniżej 36 km na godzinę i potrafi wycofać się po tej samej trasie. Przydatne, jeśli znajdziemy się na przykład w wąskim, ślepym zaułku, czy trzeba po prostu wyjechać z bramy. Robi wrażenie, nawet jeśli kierowca powinien się obchodzić bez takich gadżetów. Ceny BMW serii 3 zaczynają się od niecałych 150 tysięcy złotych za dwulitrowego diesla. W najsłabszych dieslach dostępna jest manualna skrzynia biegów. Oprócz diesla i wersji benzynowej ma się też niebawem pojawić hybryda typu plug-in. Wersja 330i, którą dla Was testowałem, zaczyna się od 180 tysięcy złotych, ale z dodatkowym wyposażeniem testowy egzemplarz kosztuje 291 tysięcy. Parę miesięcy temu powiedziałem, że Volvo V60 to najciekawsza propozycja w tym segmencie, z zastrzeżeniem, że nie jeździłem jeszcze nowym BMW serii 3. Po spędzeniu paru dni z nową serią 3 mogę powiedzieć, że BMW naprawiło wszystko to, co zepsuło w poprzedniej generacji i dodało parę nowych rozwiązań, które może nie są rewolucyjne czy wiodące w tym segmencie, ale zza kierownicy 330i nie chce mi się wysiadać, a takich samochodów w ciągu roku testuję naprawdę niewiele. A jak Tobie podoba się nowe BMW serii 3? Daj mi znać w komentarzach pod filmem, zasubskrybuj mój kanał, oceniaj, dziel się moimi filmami i oczywiście obejrzyj pełną wersję tego testu na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12, powtórka w poniedziałek o 20.